Razu na siebie. Powinni być rozstawieni na zasadzie, że nie będą od razu ze sobą grać. Problem jest taki, że w półfinale czeka już Lucifron oraz Stefano, ale to jutro, to pieśń przyszłości, że tak się wyrażę, będziemy śpiewać. Po lewej stronie mamy Nerchio, po prawej stronie mamy Vortixa. Tak więc Zerg kontra Zerg, mniam, mniam, to co wszyscy uwielbiają. Sprawa jest taka, że to mogą być bardzo szybkie dwie gry, no Vortix przegrana z... Druga mapa, jak jest u Nerchia się pyta. Przegrana tylko ze Stefano na WCS European Championship, ale jedne BO3 tam wyciągnął w finale, bo musiał, jako że szedł dołem drabinki, Vortix musiał wygrać dwa razy BO3. Stefano wystarczyło tylko jeden raz wygrać, no i tak to się skończyło i wygrał. I dobrze dla niego, dla Stefano, no można powiedzieć, ale Vortix wypłynął na szerokie wody, można powiedzieć, dzięki temu turniejowi jest bardziej znany, ogólnie to jest dwóch bardzo znanych braci. Vortix to brat Lucifrona, przy okazji, jakby ktoś nie wiedział, dwóch dobrych graczy z Hiszpanii. Mam nadzieję, że my też się doczekamy takich dwóch dobrych braci z Polski. Jest Mana, jego brat Funkey, znany z Brood War jako Asterix, gra, jest w Korei razem z Maną, trenuje, na laderze nieźle tam coś odstawia. Chciałem skasować jakieś jego gry, coś tam nagrać, pokazać, ale jak się okazało później, był z tym mały problem. Dlaczego był z tym mały problem? Bo on nie chciał udostępnić swoich replay, czyli gra tak, żeby się czegoś nowego nauczyć i żeby nie pokazać przeciwnikom tego, jaki ma styl gry. Mam nadzieję, że jak wróci do Europy i zacznie grać w turniejach, wypłynie na taką szerszą scenę. Znany już jest wśród komentatorów. Jeszcze lepiej nie znają go lepsi tutaj widzowie, szerzej go nie znają, ale jeżeli zacznie coś wygrywać, no to wtedy ma szansę wypłynąć. Dobra, zobaczmy, szybka ekspansja ze strony Nerchia, natomiast ze strony Vortixa jest pierwszy spawning pool, potem dopiero expa. Co to oznacza? Oznacza to, że Nerchio będzie miał przez chwilę więcej, szybciej będzie mógł mieć saturację, ale później będzie miał armię. Bezpieczniejsze zagranie ze strony Vortixa, jest ekstraktor, więc Ling na speedzie Bane, mile widziany od razu. Od razu mówię, jeżeli macie problemy jakiekolwiek z lagami, co trzeba zrobić w takiej sytuacji? Trzeba ustawić stream na najniższą jakość, a potem na najwyższą. Zatrzymać i ruszyć go jeszcze raz. Co jeszcze można zrobić? Można kupić lepszy komputer z lepszym procesorem, to zawsze pomaga. Z tego co mi wiadomo, to nie chodzi od waszego sprzętu, od waszego internetu, ale na wszelki wypadek wyłączcie wszelkiego rodzaju programy do ściągania, różnego rodzaju YouTube i inne tuby i tym podobne rzeczy. Dzięki temu będzie to lepiej wyglądało na pewno. No ale cóż, my wróćmy już tutaj do gry. Vortix przebiega swoimi dwoma lingami, żeby zeskautować, zobaczyć, co się ciekawego może wydarzyć tam w bazie, chociaż overlordy już mu pokazały trochę mniej więcej, zobaczyły, kiedy jest ta ekspansja u Nerchia, natomiast dwa kolejne lingi już się szykują.
Do obrony idealny timing na nich będzie, więc tutaj Nerchio nic wielkiego nie stracił. No taka mała różnica. Trzy harvestery do przodu u Nerchia i teraz ważne, aby nie stracić, no to proszę bardzo, było jeszcze dziewięcie, ważne, aby nie stracić tej przewagi, która w tym momencie jest. Wydaje mi się, że bardziej się to Nerchiowi opłaciło. Widzimy 21 do 19. Przewaga w harvesterach jest zawsze bardzo ważna, w szczególności w ZvZ, bo tu jest ciężko nadrobić na tym najwyższym poziomie. Rozmawiałem, oj, ale teraz bardzo ładnie Vortix to rozegrał, dorwał jednego linga, tu się dwa ledwo trzymają, więc jednak musi uciekać, bo to co, na jedno dziabnięcie? No mniej więcej tak podobnie to wygląda, ale mimo wszystko ładnie jeden ling padł. Zobaczmy swoją drogą mikro, proszę bardzo, jak Polak spamuje, jak opętany. Vortix trochę spokojniej, ale to już właśnie jest ten moment, trzeba się wycofać. Miał nadzieję Nerchio, że da radę coś zagryźć, no i co? Dwa lingi stracone u Nerchia, to się nie zdarza, zwykle jest na odwrót. Baneling Nest jest w drodze jako część Wallina tutaj dla zabezpieczenia Queena, który z tyłu grzecznie sobie stoi. Jest jeden Spine Crawler ze strony Nerchia, natomiast nie mamy Spine'a żadnego do obrony, ale Baneling Nest już się skończyło robić i proszę bardzo, szybkie przejście w Lair. Coś tutaj Nerchio kombinuje, szczerze powiedziawszy, że się tak wyrażę, że on tak szybko chce się do tego Lair dostać, tym bardziej, że nie ma dodatkowego gazu, więc raczej latać tutaj nie bardzo mu się będzie chciało. Może chciałby, no zastanawiam się, co wykombinuje w tym momencie Polak. Może jakiś, no są trzy gazy w końcu przejęte. W końcu już się rzucił, ale więc widać, że chce mieć bardzo szybko, jak najszybciej chce dojść, możliwe, że do mutalisków, ale zwykle jest trochę wcześniej gaz łapany, więc trochę tak odstaje od normy. Próba przejścia jakoś lewą stroną i ubicia jak najwięcej ilości jednostek, ale uwaga na tego Spine'a, tutaj nie można kombinować, nie można biegać. Zbyt duża strata by była. Nerchio jeszcze raz próbuje. No na razie jeden Bane. Ten jeden Bane może być o tyle fajny, że larwy może zaatakować, zniszczyć, ale larw aktualnie żadnych nie ma. Jeżeli macie, uwaga, teraz bezpośrednio tutaj podgryzanie się nawzajem, no i Nerchio zmuszony do wycofania się. Vortix idealnie go wypatrzył, zobaczył, kiedy co się tutaj działo. Jakby skończył się robić Bane, no to oczywiście Nerchio do przodu byłby w całej tej sytuacji, a tak zmuszony do ucieczki. No i jest Spire w drodze. Jest już, tylko teraz potrzeba jak najwięcej gazu ze strony Polaka. Co natomiast mamy u Vortixa? Spire również, a idealny prawie że timing, różnica minimalna. Pytanie jest takie, kto będzie miał więcej mutalisków, to szybciej oberwie, kto będzie miał więcej gazu, żeby mógł sobie na to wszystko pozwolić. Nowe Bane'y ze strony Vortixa, więc tutaj trochę tego wszystkiego stracił. Nerchio jednak szaleje z ilością lingów, 12 nowych lingów już w drodze, więc tutaj będzie chciał napierać na przeciwnika, no ale jak już powiedziałem, niebezpieczne będą te Bane'y, tylko teraz Nerchio musi bardzo uważać na to, co się dzieje, już zobaczył, wystarczy wysłać pojedyncze jednostki, żeby pojedyncze, a nie trzy na raz.
Właśnie o to chodzi, no trochę szkoda było akurat w tym momencie. No i Vortix pięknie się broni, te lingi doszły na czas, żeby wspomóc. Nerchio musi uważać na to, co się dzieje, bo aktualnie te jego wszelkiego rodzaju próby na nic się nie zdają. Co najwyżej podbiegł, zeskautował, zobaczył, co się dzieje, ale jednostki stracone, widzimy, Polak traci ilość harwesterów, już nadrobił tutaj sobie Vortix. Armię też chyba ma mocniej, troszeczkę mocniejszą, ale ma. Jest kolejna baza dla Nerchia już w drodze, Bane akurat na czas się zrobią. Tu trzeba tylko trochę przegonić jeszcze przeciwnika. Na dwóch lingach się nie opłaca wybuchać. Widzimy, że Vortix zmuszony do ucieczki na razie. Tutaj Bane przechodzi gdzieś, wycofuje go jeszcze piękna obstawa. Nie pozwoli zrobić mu krzywdy, on sam ma się zabić, a nie, że to jakiś gad do niego podejdzie i zagryzie. Więc co dalej? Pierwsze mutale już wyskakują z jednej i z drugiej strony mamy mutaliski. Z tego co widzimy +1 do obrony dla jednej i drugiej strony. Teraz trzeba tylko zacząć polować na Overlorda, ale wpadają lingi do środka i czy będzie jakaś większa strata? Na razie Queen padł. To jest strata nieprzyjemna. Będą przyblokowane teraz larwy. Będzie musiał sobie odpuścić trochę tych larw. Mana, Nerchio, przepraszam, i będzie miał z tym problem. Tym bardziej, że Vortix teraz atakuje jego trzecią bazę, ale tutaj nic wielkiego nie zrobi. Na szczęście dron też nie było. Jak wygląda ilość mutalisków? 10 do 9. Jak widzicie, są upgrade'y 1-1 do obrony. Dlaczego są do obrony? No przede wszystkim dlatego, że dzięki temu upgrade'owi ten trzeci atak, który jest od mutala, teraz lingi obiegają sobie, ale tutaj odbiją się od Bane'u. Coś Nerchio chyba nie w formie. Jak się odbiją, jak już tutaj mówiłem, dlaczego jest 1-1? Przede wszystkim, a nie do obrony, a nie do ataku. Bo chodzi o to, że mutaliski atakują jedną jednostkę pełną siłą, a kolejne dwie już trochę mocniej. +1 do obrony niweluje całkowicie ten trzeci atak i to jest bardzo, bardzo ważne. Nerchio, jeżeli dojdzie do bitwy, będzie miał to chwilę wcześniej, to może dać mu lekką przewagę podczas ataku przy takiej samej ilości mutali. Tu mikro naprawdę dużo rzeczy nie zrobi. Lingi próbują obiec, wbiec gdzieś tam do środka, nie ma żadnych bane'ów ze strony tutaj Polaka. Dopiero gdzieś wyskoczą, w międzyczasie jest atak na gaz. Chodzi o to, żeby jak najpóźniej, jak najmniej mutalów było, gaz mniej i smutny Nerchio. W tym momencie w międzyczasie lingi tam gdzieś od tyłu wpadają, a mutale cały czas się za tym ganiają, więc może spróbować wbić się. Znowu Queen zostanie zabity. Polak w tarapatach traci drony, traci Queeny. Gdzieś tam jeden link przebiega, myślałem, że coś się ciekawego może wydarzyć, ale nie. 8 harwesterów zabitych i kolejny haras ze strony Vortixa nie daje odpocząć Polakowi za żadne skarby. Kolejne lingi już podbiegają, więc Nerchio musi się teraz bronić jak tylko się da i traci naprawdę dużo. Znowu będziemy mieli bitwę, ale tym razem, no, zobaczmy, jest +1. Pierwszy strzał było ze strony Nerchia i teraz zmuszony Vortix do wycofania się. 18 do 16, więc więcej dalej jest tych mutali, ale one gdzieś tutaj są właśnie niepodzielone, nie w jednej części. Polak w tarapatach, armia 73 do 66, no cały czas w plecy jest Nerchio.
Jak tam ilość zabitych harvesterów? 10, stracił aż 10, no i Ling Muta zbiera się do ataku, +1 jest w drodze. Nerchio nie może sobie na to w tym momencie pozwolić, bo to dodatkowy gaz musiałby gdzieś tam stracić. Banelingów ma, Bane już podchodzą, czemu on tam gdzieś nie czekał i w międzyczasie Mutale podlatują. Zobaczmy, kto będzie miał tego wszystkiego więcej. Jest jeszcze Spore, który jest bardzo ważny. No i Nerchio teraz Queen podchodzi tutaj ratować, nie ma jednak, oj, niedobrze, bardzo niedobrze, Mutali jest za mało, Spore podchodzi do przodu. Nie widzę, co się tutaj dzieje, ale jest źle, co widać po ilości mutali chyba najlepiej to nam obrazuje, chociaż mutale od tyłu podleciały, trochę jednak mało ich jest, Spore pomaga, ale Nerchio wie, że straci za chwilę wszystkie swoje jednostki latające, jeżeli nie zrobi czegoś ekstremalnie mocnego przeciwnikowi, no to będzie, no będzie źle. Ale udało się wybronić, jak powiedziałem, Spore bardzo pomaga, nowy Queen też wyskoczył, za chwilę jednak +1 do, no za 50 sekund +1 do ataku się wskoczy. No szkoda, że nie było drugiego jakiegoś spora. Dwa spory by bardzo Polakowi pomogły. Też Queen wcześniej został zabity. Lingi próbują obiec cokolwiek zrobić. Nie są jednak w stanie. Jak widzimy, Lingi bez żadnych upgrade'ów. Tutaj Vortix jest do przodu z wydobyciem. Przede wszystkim też ten strata na gazie. Przez pewien czas Polak nie wydobywał. To też był dla niego minus. No i znowu się szykują 0 Bane'ów. Na razie z tego co widzę, przydałby się może gdzieś jeden, ale ten jeden Bane byłby bardzo i tak szybko zdjęty przez Vortixa, stargetowany. Już się szykuje, jest +1 do ataku, zobaczmy teraz ilość mutali, no i walczą teraz gracze 15 do 14, ale Polak ma Queena, który może tam pomagać, no i teraz spada ilość tych mutalisków, nowe podlatują, ale była transfuzja przynajmniej jedna, brak upgrade'ów robi swoje, czy jednak nie, bo były Queeny, które gdzieś pomagały, ale Lingi teraz trzeba walczyć z Lingami, no i udało się to Polakowi, kolejny na Queen został zabity, w międzyczasie biegają od dołu Lingi, nie wycofują się. I cały czas sytuacja wygląda tak samo, ale teraz to Vortix stracił więcej minerałów podczas tego ataku. Udało się tutaj jakoś to Polakowi zrobić przede wszystkim, no był Queen, atakował, do tego jeszcze była transfuzja na jednostki, które się ledwo tam trzymały, to też zawsze pomogło, te pojedyncze Queeny są naprawdę ważne, kiedy może być dodatkowa siła ognia. No i co jeszcze? Do tego lingi u dołu walczyły, są jakieś Bane'y, będziemy mieli, nie będzie Bane'ów, za dużo lingów ze strony Vortixa. Nerchio zmuszony do wycofania się teraz, Mutale już gonią, jakiś Bane może gdzieś tutaj dalej by się udało, byłoby fajnie podprowadzić, no i teraz trwa walka, ale chyba w złym miejscu ma Nerchio chce walczyć, nie, w dobrym, miał więcej tego wszystkiego, ma więcej, 13 do 8, ale teraz właśnie problem jest taki, że lingi się zbierają, Bane'y tutaj czekają, ale nie ma nikogo w trzeciej bazie, tam powinny się te Bane'y przedostać i to jak najszybciej, na co one czekają, na co Bane'y już tam się przechodzą, niestety nie turlają w międzyczasie, kiedy będzie atak na trzecią bazę, będzie też podlatuje resztką mutalisków do maina, gdzie jeden Queen grzecznie czeka, Bane'y już się rozsadziły, ale nie zaatakował Vortix. No i teraz dalej zero straconych harvesterów więcej ma Nerchio, przymakrował mocno, kiedy wyszedł ganiać przeciwnika, bardzo mocno wymusił więcej lingów od niego, więc teraz ma dużą przewagę, to jest 9 harvesterów, aż różnicy, no i zmuszony Vortix do wycofania się, zaszalał Polak.
Plus 2 jednak do ataku jest już u Vortixa, u Nerchia do obrony natomiast, więc on chce niwelować to, co posiada przeciwnik w tym momencie swoimi upgrade'ami. No ciekawie to może dalej się rozegrać i wyglądać. Będzie musiał Nerchio mieć po prostu więcej mutali, jeżeli będzie chciał wygrywać z przeciwnikiem. No ale co jest ważne, mógłby też zaszaleć sam z wydobyciem. Nie może dać dodatkowego upgrade'u, no bo widzimy tylko jeden maksymalnie nacza, w tym samym momencie jest robiony tylko jedno Spire jest w drodze. Upgrade'y w Spire są strasznie długie, 200 parę, niektóre do 200 sekund, nawet to jest 190. Zobaczmy, jak wyglądają teraz armie. 90, 100 do 95, bardzo podobnie. No i teraz mutaliski. Wielka bitwa mutali już się zbiera, zbiliby się w jedną kubki tak naprawdę. No i teraz jest to wszystko atakowane. Nie mam pojęcia, co się tutaj dzieje, kto ma więcej mutali. No Nerchio ma więcej, 17 do 19. Teraz wyskakują jednak kolejne pytanie jest takie, ile tego tutaj jest. Większa ilość Polaka jest w stanie przegonić przeciwnika. Dał radę, Bane'y wybuchają, ale są Bane'y Nerchia dobrze na Vortixie, Vortix w tarapatach, teraz on, odwróciła się sytuacja, Nerchio wyciągnął to, jeszcze tutaj darmowe mutale dwa były, prawie że darmowe, no ale musi Polak uważać, żeby tutaj nie wpaść, bo gdzieś tutaj są już queeny do obrony. Należałoby się chyba jednak wycofać teraz, poczekać, aż lingi podbiegną, żeby zajęły się queenami, czy jednak walczy dalej, walczy dalej, tu jest plus 2 do ataku, więc te mutaliski są mocniejsze Vortixa, już się lingi znalazły i biegną teraz cały czas, źle to będzie wyglądało dla Vortixa, nie wiem, czy da radę obronić swoją armię, jednak 20, 26 lingów w drodze, ale patrzcie, ile dron straci, zanim lingi wyskoczą, to już się to wszystko wyrówna. Vortix ma mutale, teraz Nerchio wycofuje swój mutaliski, ale rozwalił mu tą haczerkę, nie ma możliwości, trzecia baza Vortixa padnie i to może przesądzić wygraną Polaka. Jeszcze chwila, tak też jest masa lingów, po prostu była zbyt duża, nie wiadomo, co się tutaj dzieje, ale pięknie to wygląda. No i teraz znowu lecimy dalej, lecimy do kolejnej bazy. Bane'ów już nie ma Vortixa, nic mu tu nie pozostaje. Niestety nie mam żadnej piosenki, która by pasowała do Many, żeby puścić do Nerchia, tak zamiast do Many, mylę ich teraz cały czas. Do Nerchia nie mam żadnych piosenek, żeby fajnie to zabrzmiało, ale Nerchio wygrywa, to musi wygrać. Zobaczmy, jak to wygląda. 36 do 64. Tej trzeciej bazy nie ma, będzie w drodze teraz postawiona dwa lingi, jednak się do tego wszystkiego dobiorą. Może nam się szykować polski pojedynek już niedługo, ale to jeszcze za pewien czas. Jeszcze Vortix się nie chce poddać, cały czas próbuje się tutaj bronić. Zobaczmy 2-1, no ale Nerchio już ma 2-2, więc to zostało zniwelowane trochę. Potrzebuje tylko Nerchio większej ilości mutali, których aktualnie nie ma, ma ich na razie mniej. To jeszcze jak lingi trzymają się pod spodem, możecie zastanawiać, dlaczego one nie uciekają. To lingi obrywają czasami jako ten chyba trzeci, czy też nie. Tak, lingi obrywają jako 3, jest GG 1-0. Zapraszam za 90 sekund. Jeżeli możecie na ten czas wyłączyć adblockery, pomożecie w rozwoju MSSC2 TV.